dwudziestego siódmego września, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Wracamy do sprawy mieszkańców schroniska dla bezdomnych przy ulicy Czaplinieckiej. Ci wystosowali apel do władz miasta o nielikwidowanie schroniska. To ma być bowiem zamknięte, a osoby w nim przebywające mają być przeniesione do innych placówek. Co na to magistrat? Jesteśmy rodowitymi bełchatowianinami. Nie chcemy poniewierać się po Łodzi, Pabianicach czy Piotrkowie, mówili podczas wczorajszej konferencji prasowej mieszkańcy schroniska dla bezdomnych. Tu mamy swoje rodziny, groby bliskich. Mieszkańcy schroniska wystosowali apel do władz miasta o nielikwidowanie schroniska. Placówka ma być bowiem zamknięta, a osoby w niej przebywające przeniesione do innych placówek. Co na to magistrat?
Po pierwsze, to nie jest tak, że zależy nam, żeby usunąć te osoby z, z miasta, bo, bo, bo tak nie jest. Kwestia zasadnicza, jeżeli Państwo interesujecie się tym rejonem, to doskonale wiecie, że były tam trzy obiekty wybudowane w tym samym okresie. Według takich samych, powiedzmy to, standardów technicznych, dwa z tych obiektów są już usunięte. One nie spełniają wymaganych w dzisiejszych czasach standardów, a patrząc na to, jak wygląda kwestia zabezpieczenia technicznego w innych placówkach, które znajdują się, powiedzmy to, w obiektach leciwych, no to bardzo często nie ma, władze nie wyrażają zgód na to, żeby te obiekty dalej użytkować. Tutaj prawdopodobnie sytuacja wyglądać będzie bardzo, bardzo zbieżnie, a więc najzwyczajniej w świecie nie będzie zgody na to, żeby ten obiekt w przyszłości użytkować, czy nie spełnia on pewnych warunków. To kwestia pierwsza. Po drugie, jakiś czas temu zauważyliście Państwo, że uruchomiliśmy pierwsze mieszkanie treningowe na terenie miasta Bełchatowa. Uruchamiamy kolejne mieszkania chronione, mamy perspektywę uruchamiania kolejnych mieszkań treningowych. Są mieszkania, w których zamieszkują dwie, trzy osoby, a więc już mniejsze grupy. I zależy nam na tym, żeby stworzyć cały proces wychodzenia z bezdomności dla tych osób, które z tej bezdomności poczują siłę, że chcą wyjść. A więc zależy nam na tym, żeby schronisko nie było miejscem już tylko i wyłącznie docelowym, a więc trafiam do schroniska i to jest koniec. Nie mam dalszych perspektyw, bo to jest rozwiązanie, które w mojej opinii jest niedopuszczalne. Trzeba zrobić wszystko, żeby umożliwić tym osobom w jak największej liczbie, mówimy tutaj o dwudziestu kilku osobach, Jak największej liczbie wyjście z tej bezdomności, a więc w pierwszej kolejności trafiam do schroniska, bo to schronisko ma zapewnić to bezpieczeństwo, ciepło, posiłek, podstawową opiekę zdrowotną, ale z drugiej strony muszę mieć perspektywę czegoś dalej. A więc jeżeli ja chcę iść o ten krok dalej, to w tym przypadku no bardzo często tym, tym warunkiem podstawowym jest um, zrezygnowanie z różnego rodzaju używek. A więc jeżeli ja chcę z tej, z tej bezdomności wyjść i chcę się w tym środowisku na nowo znaleźć, znaleźć swoje miejsce wśród, wśród mieszkańców, takie bez, bezpieczne miejsce, no to daję pewne sygnały, trafiam ze schroniska do mieszkania treningowego, pod opiekę fachowców, pod opiekę pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, już do bardzo wąskiego grona, bo mówię, zawężamy je do dwóch, trzech osób i dajemy takiemu człowiekowi możliwość ponownego znalezienia swojego miejsca tutaj, gdzie on to miejsce chce najzwyczajniej w świecie znaleźć. To nie jest tak, że my kompletnie rezygnujemy. My tworzymy pewien proces wychodzenia z bezdomności. To, co teraz się dzieje, w mojej opinii jest formą przejściową. Bardzo zależy mi na tym, żeby w mieście Bełchatowie w przyszłości stanął obiekt, który spełniać będzie już wszystkie dzisiejsze wymagania i warunki. Obiekt, który no, służył będzie szeroko pojętej e, pomocy społecznej, e, a więc również i takim osobom. A więc wtedy dla miasta stworzymy no, cały proces e, pomagania, realnego pomagania tym ludziom. Nie tworzenia miejsca, w którym oni po prostu, do którego oni trafią i będą tam latami siedzieć, tylko miejsca, które będzie pewnym przystankiem na ich drodze do tego, żeby znów odzyskać to, co dla nich jest najważniejsze, czyli swoje miejsce, bo na tym to wszystko polega. No teraz wchodzimy w ten bardzo trudny okres. Po pierwsze, obiekt, o którym mówię, nie spełniał już wymagań i warunków, a więc w, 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 myślę, że w niedalekiej przyszłości po prostu nie dostalibyśmy dalej e, zgód na jego, na jego e, użytkowanie. E, a więc no, jest to trudny proces. Co mogę obiecać? Po pierwsze to, że, bo doszły mnie słuchy, że będziemy pojedynczo rozrzucać ludzi po całym kraju. Naprawdę zależy mi, żeby tak nie było. Zależy mi na tym, żeby te osoby trafiły relatywnie w, w większych grupach do placówek, które znajdują się jak najbliżej Bełchatowa, żeby ta, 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 ta łączność z naszym miastem była możliwa do zachowania. A więc nie ma w naszym zamiarze najzwyczajniej w świecie usunięcie tych ludzi z miasta. No, jest to pewien etap przejściowy w całym procesie który, daj Bóg, pozwoli na to, że przynajmniej jakaś część z tych osób za chwilę no, będzie miała pracę, znajdzie swoje miejsce, znajdzie swoje miejsce w moim, w, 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 w naszym mieście, a, a schronisko będzie tylko pewnym etapem, a nie miejscem docelowym. No, na tym nam bardzo zależy.
Jakiś czas temu była mowa, że schronisko faktycznie zostanie zlikwidowane, ale oni znajdą miejsce w innym budynku na terenie miasta, być może na jego obrzeżach.
Mm, nie, znaczy, jeżeli chodzi, to są dwie całkowicie różniące się od siebie rzeczy. Po pierwsze, nie ma teraz takiego budynku na obrzeżach miasta, w którym oni mogliby znaleźć miejsce. Tak jak wspomniałem wcześniej Państwu, bardzo zależy nam, żeby, żeby stworzyć takie miejsce, bo takie miejsce dla, dla miasta Bełchatowa nie tylko w celu e, przeciwdziałania bezdomności, ale innym e, problemom związanym z po, szeroko pojętą pomocą społeczną jest potrzebne i będę dążył do tego, żeby takie miejsce prędzej czy później w naszym mieście powstało. Zależy mi na tym, żeby to było prędzej niż później. A więc jest w tym, co pani redaktor mówi, część, część prawdy. No są połączone dwa fakty. Na tę chwilę takiego obiektu nie ma i mówię to otwarcie. No nie, nie chcę tutaj wprowadzać nikogo w błąd. Na tę chwilę na terenie miasta Bełchatowa takiego miejsca nie ma. Ale jeszcze raz powtarzam, zależy nam, żeby te osoby trafiły na ten czas do miejsc bezpiecznych, do miejsc, w których będą czuły się dobrze i zależy nam jeszcze bardziej na tym, żeby te osoby wreszcie w pewnym momencie swojego etapu życia w schronisku powiedziały: słuchajcie, my chcemy dalej, my chcemy jednak zacząć żyć normalnie, pomóżcie nam, a wtedy te mieszkania treningowe i chronione, które, które tworzymy, mają być tym już prawie że przedostatnim etapem na pomocy tym ludziom. No, no tak, taki jest cały proces i taki jest cały projekt. Jeżeli ktoś, no nie wiem, przychodzi w związku z tym pewien dyskomfort, źle się czuje, jest mu no, smutno, naprawdę nie robimy tego w, w zamiarze wy, wyzbycia się tych osób z centrum miasta. Bardzo zależy nam, żeby stworzyć pewien e, proces pomagania tym osobom. Bardzo zależy nam, żeby w przyszłości taki obiekt czy obiekt o podobnej funkcjonalności na terenie miasta Bełchatowa powstał, ale obiekt, z którego będziemy dumni po prostu, który będzie spełniał swoje warunki, a na razie nie spełnia.
Przeniesienie mieszkańców do innych placówek ma nastąpić w grudniu tego roku. Mieszkańcy schroniska podczas wczorajszej konferencji podkreślali, że płacą za pobyt w schronisku. Jak informowali, opłata za pobyt wynosi od dwustu siedemnastu złotych do tysiąca dwustu złotych w zależności od wysokości zasiłku, renty czy emerytury, jaki przysługuje mieszkańcowi. Podczas spotkania z dziennikarzami zaznaczali, że zastanawiają się, na co zostały spożytkowane pieniądze, skoro nie ma ani na remont, ani na budynek.
Wystosowaliśmy prośbę do Urzędu Miasta o przekazanie informacji dotyczących odpłatności za pobyt w schronisku. Magistrat poinformował, że odpłatność naliczana jest zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej i obowiązującą tabelą. Kwota wyjściowa podawana jest zawsze na początku roku kalendarzowego przez Stowarzyszenie Rodzin Katolickich. W tym roku S R K wyliczyło, że koszt dobowy pobytu jednego mieszkańca wynosi trzydzieści siedem złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Aktualnie nikt z mieszkańców nie uiszcza pełnej kwoty. Opłata pobierana jest za faktyczną ilość spędzonych dni w schronisku, a jej wysokość regulowana jest tabelą opłat zgodnie z obowiązującym w tym zakresie kryterium dochodowym. Mieszkańcy są zwalniani z odpłatności w całości lub części, jeśli ich sytuacja tego wymaga. Za sierpień naliczono, w zależności od dochodów mieszkańców, opłaty dla czternastu osób. Pozostali ze względu na niskie dochody nie ponosili kosztów. Najniższa kwota za trzydzieści jeden dni pobytu wyniosła sześćdziesiąt sześć złotych i osiem groszy. Najwyższa również za pełen miesiąc to dziewięćset dwadzieścia siedem złotych i dwadzieścia jeden groszy. Urząd Miasta podkreśla, że wpływy uzyskane od mieszkańców za pobyt w schronisku, za tamten rok mieszkańcy w sumie zapłacili czterdzieści tysięcy złotych, nie pokrywają kosztów utrzymania budynku, który, jak dodaje magistrat, wynosi około czterystu czterdziestu tysięcy złotych rocznie. W najbliższy czwartek odbędzie się sesja Rady Miejskiej. W porządku obrad znalazł się między innymi punkt dotyczący informacji z działalności miejskich spółek. Chodzi między innymi o P G M, M Z K, B T B S, Wodkan oraz P E C. W dokumencie będzie można znaleźć dane dotyczące wyników finansowych spółek, przeprowadzonych przez nie inwestycji czy zrealizowanych projektach. Warto dodać, że w porządku obrad znalazły się również punkty dotyczące planów zagospodarowania dla fragmentu osiedla Dobrzelów oraz fragmentu osiedla Binków przy parku. W trakcie obrad radni zdecydują dodatkowo o sprzedaży nadleśnictwu Bełchatów kilkunastu działek będących własnością miasta. Posiedzenie odbędzie się w czwartek dwudziestego ósmego września, początek o godzinie dziesiątej. Wielkimi krokami zbliża się Festiwal Sztuki Jabłka. W najbliższy piątek Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Bełchatowie zaprasza na Jabłecznik Literacki. dwudziestego dziewiątego września o godzinie siedemnastej w Bibliotece Głównej przy ulicy Kościuszki dziewięć odbędzie się Jabłecznik Literacki, czyli przegląd lokalnej twórczości artystycznej. Zaproszenie do udziału w Jabłeczniku przyjęli wyjątkowi goście.
Na Festiwal Sztuki Jabłka, to jest już siódma edycja tego festiwalu, to organizuje miasto Bełchatów, a my w bibliotece w ramach tego wydarzenia organizujemy Jabłecznik Literacki. Jest to spotkanie z lokalnymi twórcami, którzy opowiedzą o swojej twórczości, o swoim dorobku artystycznym, ale też zachęcą mieszkańców Bełchatowa może do rozwijania swoich talentów, swoich zdolności, swoich pasji. A wiem, że będą to osoby zaangażowane, wrażliwe, które wnikliwie obserwują rzeczywistość, a obszar ich działalności to literatura, malarstwo, muzyka.
Kto zagości?
Na nasze zaproszenie odpowiedziała pani Anna Giesko, poetka, laureatka kilku ogólnopols- kilkudziesięciu ogólnopolskich konkursów literackich, pani Julia Opałka, studentka Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi, autorka tekstów piosenek, malarka, projektantka, wokalistka i pan Wojciech Górniak, autor książki Zapisane w pamięci i na zdjęciach.
Warto przyjść w piątek.
Warto przyjść, zapraszam dwudziestego dziewiątego września do Miejskiej Powiatowej Biblioteki na spotkanie z naszymi lokalnymi twórcami. Warto poznać może też nie tylko ich twórczość, ale opowiedzą o swoim życiu, bo powiem tak, dodam jeszcze, powiem tak, że panią Anię poznałam nie tylko ze strony właśnie literatury, poezji, ponieważ na scenie Miejskiego Centrum Kultury była aktorką i u nas w bibliotece również podczas Tygodnia Bibliotek. No i pani Julia Opałka będzie miała też wystawę swoich prac, których, które stworzyła na pierwszym roku studiów. Ta wystawa będzie, tej, wernisaż tej wystawy będzie przed spotkaniem, bo Jabłecznik Literacki rozpocznie się o godzinie siedemnastej, a o szesnastej trzydzieści jest wernisaż prac pani Julii Opałki w naszej małej galerii.
Na wypłatę czternastek czekają jeszcze tylko osoby pobierające zasiłek lub świadczenie przedemerytalne, bowiem termin ich wypłaty świadczeń za wrzesień przypada na pierwszego października. Tak więc ostatnia transza czternastek trafi do świadczeniobiorców jeszcze w tym tygodniu. Zdecydowana większość uprawnionych świadczeniobiorców otrzymała już we wrześniu czternastą emeryturę i w przeważającej części ZUS przekazywał tę dodatkową wypłatę na rachunek bankowy. Wynika to z faktu, że coraz więcej emerytów i rencistów otrzymuje swoje świadczenie na konto bankowe, a wskaźnik ubankowienia świadczeń długoterminowych wypłacanych przez zakład cały czas rośnie i obecnie w całym kraju wynosi średnio siedemdziesiąt siedem przecinek osiem procent. Natomiast jeżeli chodzi o województwo łódzkie, ten wskaźnik jest nieco wyższy i wynosi siedemdziesiąt osiem procent. W sumie czternastą emeryturę w regionie w tym roku otrzyma ponad pięćset sześćdziesiąt cztery tysiące świadczeniobiorców na kwotę wynoszącą ponad miliard trzysta milionów złotych. ZUS wypłaca czternastą emeryturę wszystkim uprawnionym bez konieczności składania wniosku. Czternastki otrzymają osoby, które na trzydziestego pierwszego sierpnia miały prawo do jednego ze świadczeń długoterminowych, na przykład emerytury, renty, świadczenia lub zasiłku przedemerytalnego, czy też nauczycielskiego świadczenia kompensacyjnego albo rodzicielskiego świadczenia uzupełniającego. Pełną kwotę czternastki, to jest dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych brutto, otrzymali emeryci i renciści, których świadczenie główne nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto.
Pozostali dodatkową gratyfikację mieli pomniejszoną zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę, przy czym jeżeli czternastka była niższa niż pięćdziesiąt złotych brutto, to świadczenie nie było przyznawane. Oznacza to, że emeryt ze świadczeniem powyżej pięć tysięcy pięćset złotych brutto dodatkowego wsparcia nie otrzymał. Czternastki nie otrzymały też osoby, których wypłata świadczenia głównego była zawieszona na trzydziestego pierwszego sierpnia, na przykład z powodu przekroczenia limitów dorabiania. Osobom, które mają prawo do dwóch świadczeń z zusu, przysługuje tylko jedna czternastka. W przypadku renty rodzinnej kwota dodatkowego świadczenia dzielona jest każdemu uprawnionemu porówno. Z czternastki nie dokonuje się potrąceń i egzekucji, pobierana jest tylko składka zdrowotna w wysokości dziewięciu procent oraz zaliczka na podatek dochodowy od osób fizycznych.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.